Siemaneczko, z tej strony Szymon, dawajcie łapki w górę, subskrypcje, dzwoneczki, a ja lecę. Oglądam właśnie Cobra Kai i też gram. Patrzcie, mam prawdziwego Minecrafta. Wreszcie go mam, zainstalowałem go. Nic nie widzieliście.
Nigdy zasłużysz.
Dobra, wam powiem. Zlapie moda. Ale nikomu nie mówcie, proszę, to nasz sekret, okej? Piszcie w komentarzach, nasz sekret, nikomu nie mówcie.
Lekcja pierwsza. Uderz pierwszy. Nie czekaj, aż zrobi to rywal. Kogoś nie ostrzec. Cisza.
Śpiewaj mi sto lat.
Tu nie ma miejsca na litość.
Tak się to nazywam?
Jest dla słabych.
Śpiewaj, mam urodziny.
Na ulicy w rywalizacji przeciwnik jest wrogiem.
Nie mam jeszcze konta. Takie tutaj mam. Trzy dopiero światy, nie?
Nie zasługuje na litość.
Po serwery?
Jakiś problem, Diaz? Nie. Mam astmę, więc...
Survival mode.
Już nie. W tym dojo nie ma miejsca na słabość, więc zapomnij o astmie, alergiach i innych bzdetach. Jasne? Tak, ale to choroba.
Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Chciałem wam pokazać, że jedynie mam.
To styl życia.
Sorka, że dzisiaj taki krótki odcinek.
Zapamiętaj. Uderzenie jako pierwszy to pierwszy krok do zwycięstwa. Widzisz na imprezie niezłą laskę.